Także hej, cześć, siemano moi drodzy, ja jestem Anorek, ty jesteś, to są moje piękne i jedyne w swoim rodzaju szwy. Tym pięknym gestem, akcentem i tym nieziemskim rymem witam cię bardzo serdecznie w kolejnym naszym odcinku. Patrzę teraz tutaj, patrzę na tytuł, miniaturkę i co widzicie? Mój ranking postaci The Walking Dead, czyli moich 5 ulubionych postaci z całego uniwersum gry The Walking Dead. Gra, serial, komiks to w jednym uniwersum, ale mówimy tylko o grze. I szczerze powiedziawszy, nie chciałem ani tego nagrywać, ani w ogóle o tym mówić, ale było tyle komentarzy, próśb i w ogóle propozycji, że wam w 100% uległem, no i ten odcinek mamy okazję zobaczyć. Halo! Patrzę w ogóle, co mi się stało. I co mam teraz zrobić? Bo on, jak to naprawić? Możecie mi napisać, a jak nie, to już wiem, na co pójdą donaty. A my zabieramy się do rankingu. Też pamiętajcie, że każdy like jest bardzo mile widziany, a ciebie do tego szczególnie to bardzo motywuje. Serducho, no i lajkasz dla ciebie, dziękuję bardzo. Postacią piątą i jakby najmniej lubianą z tej piątki, moi drodzy, jest Ben. Może trochę kontrowersji, ponieważ przez niego zginęła i Kasia, i Doug, i praktycznie Kenny, dlatego że wszyscy myśleliśmy, że Kenny zginął, ale to nie tak, bo w pierwszym sezonie dalej żył. To i tak lubię go naprawdę bardzo, ale to bardzo, że zasługuje na miano piątej najlepszej postaci. Dlaczego? Dlatego, że oprócz tego, że mimo to, że przegrał z bandytami, to do końca gry był wierny, lojalny i co ważniejsze, przyjacielski. Naprawdę w tych sferach, gdzie mógł pomóc, po prostu bez zapytania pomagał tyle, ile się po prostu dało. Tak samo jakby podobała mi się jego postawa wobec tego, że każdy, ale to każdy go praktycznie wyzywał, gnoił, ale on się nie poddał i po prostu szedł dalej. Postacią czwartą, moi drodzy, może troszkę mniej kontrowersyjną, jest oczywiście Luke. Jak grałem pierwszy raz drugi sezon, myślałem nawet, że on będzie moją ulubioną postacią, ale oczywiście później przekonałem się, że nie ima się ani do Clementine, ani właśnie do Kennego. Luke'a w szczególności lubię za to, że objął jakby opieką Clementine i stara się być dla niej takim jakby drugim Lee. Mimo tego, że był strasznym, ale to strasznym hipokrytą. Po prostu, oprócz tego, że był hipokrytą, miał moim zdaniem po prostu cudowny charakter i dlatego jak najbardziej zasługuje na miejsce czwarte. I też był w pewnym sensie przeciwieństwem Bena, ponieważ kiedy Bena każdy gnoił, do Luka każdy się zwracał z szacunkiem, no na sumie należytym szacunkiem, ponieważ naprawdę mógł kandydować na przywódcę grupy. Postacią trzecią, moi drodzy, jest oczywiście nasz Kenny, czyli postać, która przeżyła najwięcej razem z Clementine wszystkich epizodów. No w sumie tylko Clementine go pobiła. A przez niektórych nawet uważany za głównego bohatera całej serii The Walking Dead. Zawsze lojalny i przyjazny wobec Clementine, no i oczywiście naszego Lee. I później między drugim a trzecim sezonem wziął pod opiekę i Clementine, i AJ'a, za to też go szanuję bardzo, ale to bardzo mocno. Kenny był bardzo, ale to bardzo jakby skory do poświęceń, kiedy w piątym epizodzie pierwszego sezonu mógł się poświęcić albo za Bena, albo tak naprawdę za Christę. Bardzo, ale to bardzo polubiłem Kennego. I postać druga to oczywiście nasza mała i słodziutka kruszynka Clementine. Naprawdę, moim zdaniem, idealne odwzorowanie dzieci podczas epidemii zombie. Tak samo jak Rick powiedział, że dzieci po prostu będą miały łatwiej. Dlatego, że wychowują się w tym całym środowisku.
Clementine niezwykle samodzielna i po prostu kochana postać, która potrafiła sama zająć się nie swoim dzieckiem, mając dopiero 13 lat. To jest coś naprawdę niezwykłego. Naprawdę Clementine polubiłem bardzo, ale to bardzo, szczególnie kiedy Lee mógł się tak nią opiekować, to ona pokazywała nam, jaka jest zależna od innych i to było takie strasznie słodkie, że naprawdę zżyłem się z nią niezwykle mocno. Szczególnie kiedy w trzecim sezonie jakby jest niezależną postacią, to jest moim zdaniem dobry krok, ponieważ możemy jakby poznać Clementine od innej strony, od strony obserwatora. Bardzo mi się to podoba. No i na miejscu pierwszym, no niewiele osób zaskoczy, ale jest to Lee Everett, czyli naprawdę kwintesencja wszystkiego, co mogło w całym The Walking Dead po prostu być. Skazany za zabójstwo zajmuje się nie swoim dzieckiem i bierze pod opiekę nie swoją dziewczynkę, poświęcając dla niej naprawdę całe życie. No i w konsekwencji umiera właśnie za nią. Potrafił dla jej dobra przejechać przez pół Georgii, no i na końcu skończyć, prawdopodobnie, chociaż to nie jest wyjaśnione, od jej kulki w swojej głowie. Naprawdę Lee szanuje, za to też go szanuję, że mimo tego, jak sytuacja byłaby zła, on potrafił mówić takie dobre słowa, takie świetne słowa, które jakby Clementine uspokajały. Na przykład kiedy chciał jakby obarczyć winą Lily, to powiedział to w takim znaczeniu, że Lily po prostu się zagubiła, to było coś pięknego, idealny pedagog do szkoły, no w sumie tam też pracował. Także moi drodzy, moich ulubionych 5 postaci macie, w kolejnym odcinku będę mówił o 5 postaciach, których nie znoszę. Jeżeli wam się ta seria spodoba, zachęcam bardzo do sobie lajka oraz suba. I teraz, mój drogi, moja droga, napisz w komentarzu top 5 swoich ulubionych postaci, będę mega wdzięczny, a my się żegnamy, także na razie, cześć, no i pa, pa, dzięki za obejrzenie, hej!